O kurwa.
Oh shit.
Jeden maloła. Ostatni jest na hita. Nice. Nie no, jak ja lat. Wszystko przez Maćka wystrowa.
Kurwa, śmiech kozy.
Co to było?
Świnie, świnie kurwa zażynają.
No.
On jest na spawnie. Spawn.
Chyba potrafi się z nim porozumieć. W jego języku.
Maciek wyciągnij wielką kurwa spluwkę. Plecy masz. Cię zajebie. Poszedł na longa i teraz cię zgwałci, mówię ci. Ja bym tak zrobił.
Ace!
Nie.
O, Lolek! O Loluś! Gramy!
Jezu, lolek, pierdolek.
Halo. Halo, kurwa.
Ej, wyjdź
No siema kurwa! Co tam?
Kto dał takie mapy?
No pytam się, co gramy.
Pierdolę, to mokę
No agency, no mówiliśmy.
Mokę, mokę.
No, agency dobra mapa, mi się podoba.
Dobra, idę sobie zrobić tosta, wypierdolę.
Easy win, easy win, nie bój się.
Jestem najebany.
Easy win, easy win, chłopie.
Jezu, Dusta, zesram się.
E, Dusta albo Kasza, bo idę na wiadro raz dwa to zmieniasz, rozumiemy się, kurwa?
Kurwa, easy win, chłopie, nawet nie wiesz, co to jest agencji. My to rangę dos- będziesz goldzik. Mówię ci, po tym meczu.
Zamknij pizdę, zamknij pizdę, kurwo, włącz tego kasza, bo...
Nie. Nie no, kurwa, do domu idziesz.
Tak się nie odzywa tutaj, ty kurwo jebana.
Ale że chłop dziesięć lat takie słowa. No.
Ile masz lat, kurwa, czternaście? I tak cię rodzice nauczyli?
Zamknij pizdę.
I to ci kazał, zamknij mordę psie! Pozwolę ci się odzywać, ty kurwo jebana?
Nie, kurwa!
Kurwa, szmato!
Gej dropy, e!
Nie, kurwo!
Idę na... Idę na
No idź, wypierdalaj do szamba się utop, kurwa, szmato jebana. Wyjść mam?
Nie!
Lolek, zamknij pizdę.
O kurwa.
Nawróć ten czat głosowy.
Ale się na... <clears throat> ale się najaram.
No, możesz sobie zajarać, kurwa, kwiatka z doniczki twojej starej.
Zamknij pizdę, kurwa.
Dobra, nikt cię nie pytał, nikt się nie pytał.
Czekaj, kurwa, mango zjebie jebany.
O, dobra, no chodź tu, kurwa.
Dobra, pizdę klej. Czekaj, ty jebany.
Chodź tu, chodź, zobacz jak ci, no, zobacz jak ci kutasałem tu. O, pu, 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 chodź, chodź, chodź.
Dobra, czekaj, zamknij pizdę na
Dobra, czekaj, czekaj, co chwilę czekaj, kurwa, co jeszcze powiesz, co jeszcze? Powiedz mi coś.
Pizdę, kurwa.
O, zamknij pizdę czwarty raz z rzędu.
Gay drop, gay drop, kurwa.
Kurwa. Cztery lata mam na krzyż i się pałę, kurwa, nara.
Twoja stara, twoja
Lolek, ma wyjść? Ma wyjść? Ma wyjść?
No to chodź, kurwo.
Ma wyjść? Wychodzę.
Przy, przyjedź.
Za garażem.
Przyjedź do Łomży, przyjedź do Łomży.
Do Łomży? Takie piwo okropne pijesz, ty kurwo jebana?
Kurwo jebana, pizdę byś dostał.
Ja pierdolę.
Gdzie to kurwa jest ta Łomża?
Chcę wiadro zajebać.
Co to z Łomża?
Czekajcie, rzucę ogniem, bo chcę sobie wiaderko zajebać.
No, weź sobie przyjeb w łeb tym wiadrem, kurwa, bo ci już nie
Ale się najaram.
Kupił kałacha i Łomża.
Ale się najarałeś.
Co ty, kurwa?
Z morza?
Kurwo? Skąd jesteś?
Mówię, palą kurwa!
O kurwa! O kurwa, palę się mordziu! Dobra, chowam bajerę. Kurwa, nie?
Co mi kurwa kumpla zabijasz ty kurwa jebana?
Co ty chcesz, jebany ćpunie?
Kurwa, zapierdolił cię z kosy! Jak zajączka w lesie.
Ćpunie jebany, naćpałeś się.
No ty ćpiesz kurwa, już masz przewidy.
Kurwo jebana.
Czemu jesteś łysy? Czemu jesteś łysy? Kto cię ostrzygł? Mama? Nie mam.
E, to kto ma, bo zajebie, przysięgam. Chodź, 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 chodź.
Nie mam.
Kurwa, oplułem się prawie.
On mi zapierdolił i zniknął.
Kurwa, dwóch ma zer... Czterech chłopów jest obitych. W tym ofisie.
Ale kto pytał?
Twój stary jest z motorem na ryju.
Co jest, kurwa? Minus trzydzieści cztery. Office, office, office wszyscy.
Pięć office, jeszcze jeden. Trzech jeszcze, trzech office. Widziałeś go office, czterech.
Kurwa.
Ale wallhack.
Widzisz, lufę.
Cicho. O Jezu, minus trzydzieści pięć.
Jak wy przegracie,
O pierdolę, jak przegramy, to się zesram.
tyłem wyjdzie. Pewnie.
I tak naprawdę...
Zaawansowana gra.
Bo tak naprawdę negatywnie jakby patrząc, to...
Czemu ty idziesz tyłem?
Jest main.
Nie ma chuja zrobić Ace.
Idź na P.
Nie wiem. Tak.
Zafejkuj jakimś nade'em.
Możesz to wygrać, bo dziesięciu killi nie zrobiłem.
Wbija się.
Wbijaj, wbijaj. Weź się tak stawaj pod balkonem, nie wiem.
Do... Double dolsy.
Rozjeb go.
On defuje na raz.
Murzyn!
Nie no. No jest blisko.
No i chuj mi w dupę, no po co?
Ale ze mnie. Ale leci. Schwimmwagen. Się nie boi. Co jest?
No to sobie pograliśmy, kurwa, panowie.
I'm on people.
Cheater.
Shita.
Tak?
Shita.
Zoom.
Nawet nie usłyszałem tego dźwięku strzału, Maciek.
Zobacz, jak cheatuję.
<laughs> Co to są za klauny, kurwa?
No grasz nie rankingowe, czego ci się spodziewałeś?
Ale że aż takie, kurwa? O, o, o.
O, o, obudził się.
O, <laughs> obudził się.
C S G O porn.
Ja też chcę tam iść.
Ale gwałtem, ale gwałt.
O Jezus,
My friend, my friend, tell me.
Senin götünün damarını sikeyim ben ya.
What?
Halo, widzisz
S Salam alejkum? What?
Stop it, stop it.
Ale po jakiemu on pierdoli?
Amına kodumun oğlu, stop.
What?
Ja nie
Ale co?
Beğenenler sakat değil kanka, engelle amına koyayım. Beğenenler sakat değil kanka, engelle amına koyayım.
Kurwa, co jest? Bombę zaraz wysadzi! Ej, wyrzuć go, bo bombę wysadzi!
Engelle amına koyayım, engelle.
Pan doktor. Pan. Where from?
Poland.
Nice, you clean toilet?
Ja też tylko usłyszałem tego newsa, nie? Że tylko się wycofali, nie, nie wiem co.
Ja pierdolę, dziewięćdziesiąt pięć.
No, on im kazał ogólnie, co nie, się wycofać z, z tego.
No, i co to zmienia?
No i to zmienia to, że teraz Afganistan jest talibański. Islamiści weszli do niego.